Transparentność w wydatkowaniu środków powinna być zawsze, bo to należy się nie tylko i wyłącznie kibicom, ale mieszkańcom miasta. To są duże, wielkie środki, które miasto przekazuje na ten cel, więc wierzę w to, że oba kluby to zrealizują i swoje deklaracje również dotrzymają. A tu mamy dla Państwa małą niespodziankę dzisiaj.
Hello, Mr. Mayor. Hello. So I know that lately our team's play hasn't always been up to your expectations and the expectations of the people here in Zielona Góra. So we would like to ask for your help to practice with us and become a player on our team. And with you as a player on our team, I think that it would be best for me to replace you here as mayor of Zielona Góra.
Okay. This is the key from the city.
Thank you.
This place.
Panie prezydencie, ja zapraszam pana na trening.
Sit down.
A pana prezydenta zapraszam tutaj.
Panie prezydencie, to ja za kierowcę będę teraz robił.
A ja posłużę jako tłumacz.
Hello. And I graduated college with a degree in communications, so I believe that I have the skills that I need to be a great mayor of this city. So if I could have the papers to sign, to do some work here today for the grants for the basketball team and the Speedway.
Może pan prezydent najpierw powie, jak podzielił pieniądze.
No to już później indywidualnie, panie Jacku, także
Dziękuję. Thank you.
Panie prezydencie. Możemy iść, tak? Dziękujemy bardzo. Thank you very much.
Thank you. Thank you.
Do widzenia.
Słucham Państwa, czym możemy pomóc?
Panie prezydencie, można za stołem?
Ale to tak.
Proszę zaprezentować kozioł najpierw.
Kozioł. Nie bój się, to nie był kozioł. Podaje się w ten sposób. Podaj ci. Będziesz łapał? Będziesz ze mną grał?
Nie, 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 nie.
Tutaj ten kolega będzie się nadawał na centra, bo mamy też problem na tej pozycji. Ja myślę, że tak powiem, z tymi tutaj gabarytami no, ciężko będzie, żeby ktoś przestawił.
gabarytami,
Także na tej zasadzie tutaj kolega zostanie. Nie, no kozłować też potrafię, ale nie będziemy kozłować w tym, także bo trening będzie później. Słucham Państwa. Jaka strategia na najbliższy mecz?
Właśnie.
Musimy oszczędzać Koszarka, bo de facto, jak zwróciliście uwagę, jest najczęściej chyba faulowanym zawodnikiem, więc trzeba go oszczędzać, bo jest potrzebny nam na finał, a nie na ten moment teraz.